Ja, naturlich. Dawaj grabę, jestem pana fanem. Ogl- Genialne.
Meet our newest officer.
O, i więcej. Tak? Nie. Co, alianci mają medyków? Zbrodnie wojenne. Nikt nie przetrwa.
You have served me well.
Dobra, czas się rozpoczął.
You have served me well. Continue to do so, and your future is as bright as the star of the Soviet Union.
A więc kolejne przygody w Red Alert jeden Remastered kampania Z S R R. Jak widzicie, nasze tereny coraz bardziej się tutaj właśnie jak taka czerwona fala rozlewamy się po kolei na mapie, na północ totalnie wchodzimy. Tutaj Finlandia już też upada. Przebiliśmy się przez niemiecką granicę i teraz ataka- atakujemy gdzieś na północ do Danii. Zobaczmy, co powie nam towarzysz Stalin. Irak jest w Z S R R, no, poddali się. Islandia neutralna. Mhm. Zbieraj skrzynie, żeby zdobyć dodatkowe zasoby. Tak, w grze są skrzynie, które mogą nam nie tylko zasoby dać, ale również wzmocnić jednostki i takie tam różne pierdoły. Ponieważ niektóre skrzynie mogą <laughs> wywołać wybuchy, skrzynie są zaminowane. O.
Imperialists are at our mercy. We have fourteen tank divisions on this border.
And the Allies with only three divisions hold you off.
At the rate of our noble comrades' advance, we will occupy all of Europe within sixty days.
Yeah.
Perhaps, but eleven months over schedule. It is vital to our propaganda efforts that we take Berlin before Comrade Stalin's birthday.
O nie, łysy. <laughs> Łysy z Brothers nawet jest tutaj, doradza Stalinowi.
Comrade Gradenko,
O.
did you not report all our nerve gas sites secure?
I inspected them myself.
And how did the Allied dogs eliminate our Sovrensk facility?
Impossible! My security was...
Inefficient, as we feared. That plant was our primary site. Will there be enough nerve gas left to proceed with our plan? What about Einstein?
O, Einstein.
Is his propulsion system research still on schedule?
Well,
I, I uh, must report. A few hours ago, Einstein was kidnapped.
I know.
We are recovering him as we speak.
Good.
Dobrze. <laughs> Super.
Good! I do not wish to kill so committed an officer as you, Gradenko.
I don't know where Einstein is, yet.
O.
But I do know who betrayed our cause. We have tracked him down in Lund, where he undoubtedly waits to rendezvous with resistance forces.
O, który to?
He must die a traitor's death. Get to Korea again and use your dogs to sniff out the coward before he can take refuge in a safe house.
<laughs> Te spojrzenia. Dobra, co tu się dzieje? Dobra, czyli tak, Einstein, czyli jedyna nadzieja aliantów na takie, że tak powiem, zaawansowane zabawki technologiczne. My go mamy, ale znowu go porwali. Mm, mm. I musimy go odbić. Mamy zdrajcę, jakaś tam była Kerrigan w ogóle.
For king and country.
O!
Explosive charge placed.
O!
Our base is under attack.
Jo! To był ten szpieg, rozwalił nam wszystkie rzeczy.
Reinforcements have arrived. Timer started.
I mamy piętnaście minut na odbicie, e, załatwienie chyba szpiega i zabicie Einsteina. Dobra, mamy, ty- <laughs> mamy tylko i wyłącznie gromadkę piesków. Ci tędy uciekają, musimy... No bunkra raczej psy nie zniszczą. Musimy zaatakować w te miejsce. O, mamy rakietera. Okej. Yy, przede wszystkim psy, że, że ludzie strzelali do psów, to jest ciekawe, ale mamy tutaj od razu.
Ready and waiting.
Czy wy jesteście kontrol jeden, wy jesteście kontrol dwa.
Affirmative.
Oni już by mogli się przebić, ale tutaj jest taki...
Affirmative. At once.
Wygląda jak przesmyk, przez który można byłoby przejść.
Affirmative. Very well.
Dobra, pamiętamy o G, najlepszy rozkaz na świecie.
Awaiting orders. At once.
I korzystajmy z właśnie z tych, tych całych grup kontrolnych.
Very well. At once.
Hmm. Tędy nie przejdę, ale te beczki, które alianci zostawili jakoś tak...
Yes, sir. Agreed.
No. Czyli główka radziecka pracuje, prawda? Sierpem i młotem.
Yes, sir. Agreed. Agreed.
O, siema medyk. Że proponuję co chwilę zapisywać, tak, to na pewno trzeba będzie taki nawyk tutaj mieć, bo na trudnym zwłaszcza to jest dosyć ciężkie, ten czasek w ogóle ucieka.
Mission saved.
Gra zapisana, tak, wiecie, na wszelki. Idziemy rozwalić znowu jakieś tutaj w Danii kościoły, niczego nie szanujemy.
Reporting. Agreed. Yes, sir. Affirmative. At once.
Jesteśmy armią czerwoną.
Agreed.
O, właśnie, skrzyneczki ukryli.
Of course.
Ciekawe, co w kościele tutaj zajumali. Tutaj właśnie jest jakiś sprzęt, chyba że to zaminowane gówno.
At once. Very well. Affirmative.
Dobra, rozwalcie to, pieski. O, tu co jest?
Reporting. Affirmative.
Zabić, zabić, zabić! Na szczęście, jak widzicie, bazuki są kompletnie niecelne przeciwko piechocie.
Yes, sir.
Granaty trochę lepiej się sprawdzają.
Yes, sir. Affirmative. Yes, sir.
Ale oczywiście znowu rakiety lepsze przeciwko czołgom, bo szybciej pocisk doleci.
Awaiting orders. Affirmative. Very well. Reporting.
O, G, G, G.
Affirmative.
Nawet w sumie, właśnie, cel misji, uwaga.
Affirmative.
Aliancki szpieg ominął naszą ochronę, uszkodził bazę i teraz chce uciec. Użyj psów bojowych, żeby go wytropić i zlikwidować. Cywile <laughs> wspierają szpiega, zastawiające pułapki na twoich ludzi. Yy, jeśli szpieg ucieknie, będzie po tobie. <laughs> Jakie miłe opisy, nie?
Reporting. Agreed.
Zawsze tak lubię, nie? Odprawa przed misją, będzie po tobie. Towarzysz Stalin tego dopilnuje.
Affirmative. Affirmative. Reporting. Affirmative.
<laughs> Dobra, chyba nie, te, nie w tę stronę.
Affirmative. Affirmative.
Spróbujmy iść po drodze. O, jest szpieg.
Ten minutes remaining.
Zostało dziesięć. U, psy zwęszyły trop.
Yes, sir. At once.
Trzoda do przodu. Szpieg ucieka. U, schował się w kościółku. Tutaj pewnie jakieś... O, o, właśnie, tak jak myśleliśmy.
Unit lost.
Co?
Unit lost.
No. Szarik!
Reinforcements have arrived.
Jest! Łajka to jest legendarny pies. A zostało nam dziewięć minut, mamy posiłki. Dalej kontrol jeden. Za, gdzie ten szpieg uciekł? Iu! Przepłynął. Ale ja tędy nie przejdę, muszę chyba go gonić normalnie. Dobra, rozwalcie domki, tam mogą się kryć jakieś fajne bajery. W tych właśnie starych grach zwłaszcza warto niszczyć całe to otoczenie. Koch lepszy. Jaki bałwanek w ogóle fajny, zobaczmy, jak to kiedyś wyglądało. O Boże, jaka tragedia, jaka pikseloza. siedem minut nam zostało.
Mission saved.
Zapiszmy. U, skrzyneczka. Piesek. O, super, leczonko, chyba leczonko, czy jakiś atom, czy coś. Co mam teraz zrobić? Tędy? Czy... Tak, każę wam przejść... Co nie rozwalili w ogóle? A, <laughs> rozwalają płotek, bo nie potrafią przez niego przeleść. Czy tędy chyba jest jakieś przejście? Okej. Hmm. Koch się nie umywa do ret. Nie, no są inne style po prostu, nie? Mówię, tutaj to jest bardziej klasyczny R T S, a ten Koch to taki bardziej na, na te oddziały, nie? No G, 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 za granatami, granatami.
Unit lost.
<laughs> O kurde, przydałby się ruch ofensywny, przydałby się jak nie wiem co.
Unit lost.
A że gramy jeszcze na tym najwyższym, to z tego co pamiętam jednostki wroga mają dwadzieścia procent więcej życia i dwadzieścia procent więcej biją obrażeń.
Unit lost.
Coś takiego to było chyba. No, no nie wygląda to zbyt dobrze. Psa straciliśmy.
Warning, five minutes remaining.
pięć minut zostało.
Unit lost.
Rozwal te beczki.
Unit lost.
Zostało <laughs> na dwóch grenadierów. Ty, chyba się nie uda.
Reinforcements have arrived.
O.
Unit lost.
<laughs> Fajnie, posiłki przybyły. Tylko... Mm, mm. Gdzie te posiłki? A, tutaj. Tak, tak, tak. No, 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 więc...
Warning, four minutes remaining.
Dobra, zabić wszystkich. Dobra.
Unit lost.
Granatami, granatami, błagam, błagam. Pieska zastrzelili, ale no... No, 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 no i teraz to lepiej wygląda. Spróbowałbym też może zmikrować ich jakoś. Dawajcie grenadierzy, wy rzucicie granatami tutaj, co powiecie na to? O, i tak miało być od początku. I zapis.
Mission saved.
Gdzie jest ten szpieg? Tu ucieka. Nie mam już psów bojowych, ale mam nadzieję, że nie będą potrzebne. Zostało nam pięć minut.
Warning, five minutes remaining.
Rzuty, rzuty. No to, to co on tam rzucił? Ja nawet nie widzę. O!
Unit lost.
Oszukańczy alianci.
Unit lost.
No nie. <laughs> No widzicie, najlepszą obroną <laughs> jest po prostu siedzieć w miejscu.
Unit lost.
Bo to jest zbugowane. O, w ogóle zasięg większy niż tego karabin. Okej, dobra. I uwaga, czy wielki szpieg zostanie zabity przez jednego komandosa?
Very well. Agreed. Affirmative.
Jeszcze to nie koniec mapy.
Warning, four minutes remaining.
Affirmative. Ready and waiting.
W kościele się pewnie chowa.
At once. Very well.
Może przerzucę.
Affirmative.
Mikro?
At once. Yes, sir.
Nie, mikro kompletnie nie działa.
Reinforcements have arrived.
At once.
O, jest skrzynka.
Affirmative.
O, o, mamy heala.
Warning, four
Yes, sir.
No nie, no zabijcie, bo...
minutes remaining. Unit lost.
No,
Unit lost.
no, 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 za...
Agreed.
<laughs> Tego nie da się wytłumaczyć, ale te jednostki tak jakby nie atakują tego, co mogłyby atakować. Uwaga, nie w tę stronę.
Agreed.
No właśnie, oni to wysadzą.
Affirmative. Affirmative.
Teraz powinno lepiej pójść, bo to rakieterzy.
Affirmative. Yes, sir.
Unit lost.
Że tak widzicie, że mimo, że on ma zasięg, to i tak nie chce atakować.
Warning, three minutes remaining.
Trzy minuty zostały, ostatni szpieg. Ucieczka? Zabij go, zabij go. Błagam. Jest, mamy zdrajcę.
Mission accomplished.
O, komisja, ty, pierwsza trudna misja, szczerze powiedz tutaj ktoś. O! <laughs> Rozstrzelali go. My go granatami wysadziliśmy. No dobra. Kolejny mamy, kolejna misja na trudnym poziomie wykonana. No jak widzicie, one na razie są dosyć proste, czyli właśnie pobiegnij, zbuduj małą armię, coś takiego, nie? Ale uwierzcie mi, one będą później trudne i coraz bardziej epickie. A tutaj znowu dowiedzieliśmy się, że quick save i quick load to są bardzo przydatne rzeczy i że właśnie nasze jednostki, no nie do końca wykonują to, co chcemy, nie? Stojące jednostki w miejscu są o wiele bardziej, że tak powiem, na nich można polegać, aniżeli na jakieś tam z tych, no widzieliście, że oni muszą podejść, mają zasięg, a i tak gościu musi podejść, przez co ginie niepotrzebnie, zwłaszcza na tym trudnym poziomie, gdzie wróg o wiele więcej zadaje obrażeń. Ale to tyle. Dziękujemy za uwagę, szpieg został złapany i do następnego. Cięcie.